Hej, witajcie, tu vroeN. Mm, no i czas na misję numer dziewięć, czyli jak tak patrzę, wydaje mi się, że to będzie ostatnia misja ze szczurem. A jakieś takie pożegnanie. No, czas najwyższy dziada ubić, no ale posłuchajmy krótkiej odprawy.
Spodziewałem się, że ten dwulicowy gad coś takiego wywinie. Zajmę się nim osobiście. Tymczasem fortuna uśmiechnęła się do nas. Kiedy szczur miotał się na oślep po swoich ziemiach niczym pozbawiony głowy kurczak, mały oddział wkradł się do jego zamku i opanował siedzibę Duke'a Depusa. Szczur musi teraz atakować własny dom. Chciałbym, abyś udał się tam i objął dowództwo nad garnizonem strzegącym zamku.
Dlaczego wcześniej się tym nie zająłeś? Nikt mnie o to nie prosił. Rebelianci już tyle razy łatwo pobili te puca, że z powodu tego mięczaka i my będziemy wyglądali na słabe uszy. Dopilnuj więc, aby tym razem powinęła się im noga. Idę rozbić parę łbów.
Plotka głosi, że kiedy wieprz się urodził, był tak odrażający, że rodzice porzucili go na ulicy. Niezależnie od tego, czy to prawda, czy też nie, pewne jest, że w młodości wieprz przystał do bandy wędrownych rabusiów napadających na wioski i mniejsze miasta w kraju. Będąc najmłodszym członkiem tej hałastry łotrów, wieprz przez większość czasu chodził głodny. Kiedy jednak opanował z grubsza podstawy taktyki wojskowej, bandyci szybko wybrali go na swego herszta. Wówczas wieprz wprowadził obyczaj, że jako wódz ma prawo pierwszy ucztować do woli i przebierać wśród łupów. Od tamtego czasu stale boryka się z nadwagą.
Obroń zamek szczura przed atakami dawnego właściciela.
Okej.
Zamek jest źle zbudowany, dlatego będziesz musiał go wzmocnić.
Aha, przejąłem zamek, mam go bronić, dobra. No standardowo oczywiście zlikwiduj wszystkie i czas z ostatniej bitwy.
Radziłbym pomyśleć o dokończeniu kopania fosy.
I hinty.
Mamy wspaniałą okazję, aby raz na zawsze skończyć z jednym z tyranów.
Aha, kamienne wieże dadzą mi dodatkową przewagę. Okej. No to w takim razie lecimy ogień. Dobra. Zmniejszamy na wejściu prędkość. Jaki fajny zameczek. Oddalmy, skąd przyjdą wrogowie. Tu z dołu. Okej, no to zbliżamy i popatrzmy, jak wygląda sytuacja. Żarełka dużo. Mogę dokopać fosę do końca? Mogę. Okej, no to skoro tak, to trzeba ją pogłębić. Zwłaszcza z tej strony tutaj.
Bo z tej strony będą głównie atakować, nie? Nie będzie to wyglądać ślicznie. Kiedyś spędzałem godziny, no przesadzam, ale mnóstwo czasu na tym, nad tym, żeby to wyglądało ładnie, było równiutkie i tak dalej. Bez sensu. Tu machniemy wąziutką groblę. Op. On będzie na pewno tędy szedł, więc tu musi być dużo fosy. Hop. Tu aż do kamieni, więc będzie musiał biegać dookoła, to bez sensu. Znaczy, no dla niego bez sensu oczywiście. Okej, niech chłopaki kopią. Popatrzmy.
Dokąd możesz na nas liczyć?
Wszyscy do kopania.
Gdzie jest moja łopata?
Wszyscy do kopania. Popatrzmy, mogę jeszcze sześciu zrobić.
Możesz na nas liczyć.
Potrzeba nam broni, ser.
Hop.
Zawsze gotowi.
Do kopania też.
Wystarczy już ta głębokość? Dokąd tym razem?
Kopać fosę?
Kopać fosę. Dobra, ale popatrzmy, jak ja w ogóle stoję ze wszystkim. Tu mam kamieniołom, paru drwali, chatkę myśliwego. Tu jest, są łucznicy. Trzeba przede wszystkim machnąć włócznika, ale powoli, po kolei. Więc tak, najpierw trzeba dołożyć dodatkowy skład zapasów. Mhm. Tyle tylko, że nie ma gdzie. Wyjazd mi z tymi schodkami tu. Nie pasują tu i przeszkadzają. Skład zapasów jest drugi. Dobra. Następnie trzeba zrobić jedzenie, bo jedzenia widzę jest mało. Mm. Hmm, ciekawe, czy ja mogę sobie zakopać fosę. Sprawdźmy, czy mogę zakopać fosę. Nie. Mogę tylko zakopać tam, gdzie jeszcze jest niewykopany, czyli... Ale mógłbym tu machnąć. Nie mógłbym tu zrobić drugiego mostu zwodzonego? Jakbym tu postawił sobie bramę. Tu z tyłu bym postawił jeszcze jedną bramę. I do niej most zwodzony. O, ciepieranie, w złym miejscu ją majdnąłem. Tu przejścia nie ma, fuck me. No brawo ja. Wyjazd z bramą. I zobaczmy, czy most zwodzony tu mi sięgnie. Nie. Tu mi sięgnie. To tu będzie brama. No, panowie, ogień, idź mi stąd, idź mi stąd zamiatać. No.
Jakieś polecenia?
Cóż za barany. Hop, machnięte. I most zwodzony, dobra. Jeszcze tylko dokończę oczywiście tutaj mur. Ok, i teraz tak, tutaj trzeba postawić jedzonka.
Pytanie tylko, czy się tutaj zmieszczą jakieś. O, jest raz, dwa, trzy. No, brakło pola, to może to wejdzie. Bo to jest mniejsze. Ok, cztery. I chociaż jedno takie. A, jest. Pięknie, wybornie. I jeszcze może chmiel tu mi się gdzieś zmieści. O, jeden chmiel i super. I tu będzie ta część. Zaraz to się zakopię fosą. Na wieżę, wieżę tutaj się upchnie.
Potrzeba kamienia.
Dalej, łuczników.
Potrzebujemy więcej drewna.
O cię, pierona. Drewna nie mam, jeszcze kradną. Dobra, ważne, żeby chłopaki tu kopały fosę. To jest, to jest ważne. Zobaczmy, tutaj trzeba dokopać fosy. Tak, żeby w ogóle nie myśleli o przechodzeniu, bo jak oni, gdzie oni startują? Tu. No to nie, to bez sensu tu być zamknięte, to żeby tam nie szli mi do tej części, że tak powiem, użytkowej. Dobra, gdzie mam jakiegoś drwala? O właśnie, targowisko. O właśnie, targowisko. Marketplace. Marketplace też postawię gdzieś tam u góry, bo to w ogóle... Op, niech sobie będzie i trzeba dokupić ciut drewna. Okej, trzydzieści drewna i postawić jednego Fletchera. Kurde, nie wiem co za faja te schody budowała. Po co te schody takie są ten? Hop, schodki to można machnąć takie. Ale tu będzie wieża, więc na razie nie. Mm, tak jak mówię, tutaj trzeba machnąć jednego Fletchera. O, żeby miał blisko. Hop. Tu. Okej, no troszkę to jest tak niefajnie, ale miejsca jest wystarczająco dużo. Zobaczmy jak popularność plus dwa.
Ludzie bardzo ciebie cenią, mój panie. Nasz skarb pustoszeje.
No to tak, robimy na minus cztery.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Większe racje żywności, popularność jestem na plus jeden, świetnie.
Ludzie bardzo ciebie cenią.
Koszary.
Powiedz tylko, co mamy ze zmoczę sobie ubranie.
Tu macie kopać.
Możesz na nas liczyć.
Wy dwaj też będziecie tam kopać. No, też tu do kopania rowów.
O, gdzie jest moja łopata? Przemykają.
I zastanówmy się. I na razie chyba tyle. Okej, tu jedzenia jest dużo, to spoko. Tu trzeba będzie jeszcze dokopać fosy.
Tak, żeby tam, wiecie, nikt nie wchodził, no nie? To tu będzie zostawione. Zakopana fosa, dobrze. Dalej, jeszcze jednego drwala sobie postawię po tej stronie lasu. Hop, jest jeden drwal. A tu chyba może nawet wejdzie jakieś jedzenie.
Zapasy drewna są zbyt szczupłe, sir.
Tak, tu wejdzie nawet jedzonko, to wybornie. To dokupimy ciut drewna i kamienia. Hop, hop.
Potrzeba drewna.
Ach, cholerne drzewo. Ale to to drzewo może zepnie w miarę szybko. No, dobra, jest ok. Tutaj jest całe dużo jedzenia. Tu chłopaki kopią fosę, a ja spróbuję postawić sobie wieżyczkę. Op, jest i wieżyczka, na którą upycham łuczników.
Czekamy na rozkazy. Tak? Wyruszamy.
Nie łazić po murach, bo mnie tylko denerwujecie.
Łucznicy w gotowości. Mój łuk będzie ci służył.
Parami, kurde.
Mój panie.
Hop, wszyscy na wieżę, popatrzmy. Ok, i tak myślę, że przyspieszamy do czterdziestki, do pięćdziesiątki piątki. Hop, jest ładny zameczek, tu chłopaki kopią. Najważniejsze, żeby ci łucznicy, żeby ich dużo było. Dobra, oni lecą.
Jakieś polecenia?
No i teraz tak, zaraz się zacznie pojawiać zboże.
Muszę odzyskać mój zamek w wieprzu. Potrzebuję pomocy.
Możesz na nas liczyć.
Tu biegiem.
Wystarczy już ta głębokość?
Tych robię tylko po to, żeby tą fosę kopali.
Zamknij się!
O!
Wysłałem tam oddział zbrojnych. Obejmij nad nim dowództwo, a wesprą cię w walce.
Cholera jasna. Niedobrze, bo jak on tutaj przyjedzie, to... Ja jeszcze nie skończyłem, kurde bele.
Wojska wieprza atakują.
No i właśnie. O cię w cholerę jasna. Dobra. Wszyscy do środka, biegiem do środka, tu.
Dokąd nas ruszamy?
Na bramę. Dobra, na całe szczęście zdążyli popsuć. Wszyscy łucznicy tu, tu.
Czekamy na rozkazy. Strzały gotowe.
Psuć mu tą katapultę, psuć ją, psuć ją, psuć ją, psuć ją, rozwalić ją. Na szczęście na razie coś tam potrafią, ale nie bardzo. Psujcie katapultę.
Łucznicy w gotowości.
I tą.
Karbować strzały.
No kurde, ja tu kopię fosę, a te cweluchy mi...
Odszukać cel.
Dobra.
Celować spokojnie.
Ładujcie tam, bo przecież baran mi tu zaraz rozwali wszystko.
Czekamy na rozkazy.
Na wieżę.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Dobra, katapulty popsute to jest najważniejsze. Reszta to już jakoś będzie. Hmm, za blisko wrogu. Dobra, tutaj strzelać po tych wszystkich tu.
Jakieś pole strzały gotowe. Wróg zasypuje naszą fosę.
Po... Zakopują nam fosę. Pierony jedne.
Karbować strzały.
Teraz zmniejszę do czterdziestu pięciu, bo muszę tu ogarniać lepiej. Ja pierdzielę, ale tam tych dziadów lezie.
Odszukać cel.
Oni mogą po kamieniach chodzić, a ja myślałem, że się zostawiłem.
Celować spokojnie. Strzały gotowe.
Jak oni mi tam popsują wszystko, to będzie straszna bieda. Mordować ich tu!
Karbować strzały.
Dawać mi jeszcze jednego łucznika.
Czekamy na rozkazy. Złoto wpływa do naszego skarbca.
No, zaznacz, że się...
Czekamy na rozkazy. Już tam zmierzamy. Łucznicy w gotowości. Mój łuk będzie ci służył.
Już cholera, nie mają jak tam wyjść.
Jakieś polecenia?
Ja cię pierdzielę. Mogę postawić tutaj schodki? Too close to enemy to build. Dobra, wy tu kopcie chociaż.
Możesz nam kopać fosę.
Nie, wy tu biegiem.
Wróg przerwał nasze mury. Czekamy na rozkaz.
Tu mordować ich, szybko zabijać ich.
Odszukać cel.
Wy tu walczyć, zostawić ich.
To
No, tu postawa obronna, fujary. Bronić tam. A będzie tą fosę od nowa wykopywać, przecież te pierony musiały.
Prosta sprawa.
Pizdruty cholerne.
Odparliśmy ataki wroga.
Dobra, ataki odparte. To jest ok, dobra. Czyli tak, wy tu do kopania dalej.
Powiedz tylko, co mamy zrobić. Zmoczę sobie ubranie, buty przemakają. Możesz Gdzie jest moja łopata?
Tu do kopania. O, tutaj dam jeszcze do kopania więcej. Tu to wszystko.
Wiadomość od szczura.
Co ty...
Nie ma powodu do paniki. Szczurku, tylko bez paniki. Uspokój się, proszę, uspokój!
Hop. Tu musi być przejście. Tam jest zostawione. Zepsuł mi kamieniołom? No oczywiście, że zepsuł mi kamieniołom. Co za pedał. No nic. Trzeba mi więcej łuczników, to jest ważne. Tu mi popsuł drwala.
Wiadomość od ser Długoręki.
Odzyskałem ziemię zdradziecko zajęte przez węża.
Bardzo dobrze, ser długoręka.
Dobra. Odbudowane wieże troszkę popsuł.
Za mało kamienia, mój panie.
Ale to nic. Okej, jak stoję z drewnem? Drewna jest ciutka, ale czy wystarczy dwadzieścia? Okej, równo dwadzieścia to bardzo dobrze, bo można postawić młyn. Młyn się postawi... Aha. Młyn się postawi tu. O. Przy bramie, żeby chłopaki miały blisko. Ale muszę teraz zrobić mały shopping i nakupić dużo, dużo drewna. E, ok, tu dwóch łuczników jeszcze.
Czekamy na rozkazy. Łucznicy w gotowości.
Tu na górę chłopaki.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Możesz na nas liczyć.
Mhm, mało ludzi. No trudno. I trzeba obstawić już. Hop. Hop. Tak jest. Tu by wszedł młyn? Wszedłby młyn jakby co, dobra. Mamy chmiel, jest troszkę chmielu, to jeden browar na razie myślę, że wystarczy. No i troszkę źle bramę ustawiłem, bo tu nic się nie zmieści więcej, no ale trudno. Eee, kolejny do... Aha, mamy.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
A ty co?
Dokąd idziemy? Wystarczy już ta głębokość?
Kopaj tam, a nie się opierdzielasz. Dobra, czyli czas postawić jakiś domek. Oczywiście gdzieś tu na zadupiu, żeby on sobie stał. Aha, świetnie, drwal powycinał wszystko, tylko nie to jedno drzewo, które mi przeszkadza najbardziej. Okej, jak tam jedzonko?
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Hmm.
Łuk będzie ci służył.
Ty na górę. Dalej, kamień jest jeden. No to tu akurat, hop. Dobra. Naprawione. Mąki jest trochę.
Możesz na nas liczyć.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Zawsze gotowi. Dokąd tym razem?
Do kopania fosy, chłopaki.
Kopać fosę?
No wy dwaj też, co wy sobie myślicie?
Powiedz tylko, co mamy zrobić. Sobie ubranie.
Hop. I jeszcze trzech.
Potrzeba nam broni, ser.
Możesz na nas liczyć.
Do kopania.
O, twoje buty przemakają.
Czekamy na rozkazy.
I jeden łucznik, to też go tu nawierzę.
Panie.
Wybornie. Dobra. Myślę o tym, żeby za chwilę postawić tutaj drugi, z tej strony oczywiście tylko, znaczy z tych dwóch stron.
Potrzeba kamienia.
A, kamień dopiero idzie. E, pogrubić po prostu mury. Dobra, jeszcze jedną piekarnię myślę, że mogę postawić. Tu, hop. Ciasno, ale, ale to nic. Wy tu macie kopania, dobrze.
Możesz na nas liczyć. Dokąd idziemy? Gdzie jest moja łopata?
Tu, tu, tu.
Wystarczy już ta głębokość?
Ilu was? Tylu tu do kopania.
Zawsze kopać fosę?
Nie, dobra, ilu was jest w sumie tu wszystkich?
Dokąd tym razem?
dwudziestu pięciu. No to dawać tutaj kopać.
Zmoczę sobie ubranie.
Tu od góry fosy nie potrzeba, nawet dobrze, że ją zakopali. Chociaż nie, bo oni tam będą teraz cisnąć. A zaraz się coś wymyśli. Dobra, ważne, żebyście wy tu wykopali.
Moje buty przemakają.
Dobra, dwudziestu tu.
Powiedz tylko, co mamy zrobić. Gdzie jest moja łopata? Wystarczy już ta głębokość?
Kopać fosę.
Hmm, dobra, dawać tu. Nie wiem, czemu tam nie chcą przy bramie wykopać, ale tu trzeba będzie pogrubić.
O!
Tu do łopaty.
Zmoczę sobie ubranie.
I tu. A ty dawaj.
Możesz na nas liczyć.
A tu już mój lord jest lordzie.
Przemakają.
Ty też możesz do łopaty? Nie. Już myślałem, że lord też będzie z łopatą ganiał. Kolejnych trzech.
Możesz na nas liczyć. Dokąd idziemy?
Dawać tu dalej kopać.
Gdzie jest moja łopata?
Tu musi być duża ta fosa, cholera. Zawsze tędy będą się próbowali dopchać. Okej, a dla tamtej piątki tutaj trzeba będzie postawić fosę. O, wykopać tutaj. Tak fosę trzeba. Proszę bardzo. I wy, siedmiu was tu jest do roboty.
Zawsze gotowi. Wystarczy już ta głębokość?
Dobra. Tutaj widzę, że jak jedzonko?
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Cholera, coraz mniej. Aż sobie zobaczę z innej strony. Ulala. Niedobrze to wygląda.
Czekamy na rozkazy.
Żrą coraz więcej, no ale dobra, są podatki, to za podatki będziemy kupować jedzenie i jakoś się to, mam nadzieję, uda.
Jakieś polecenia?
czterysta to trzeba kupić łuki. No, dziesięć łuków.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
No, kaska się niby kończy, ale to nic. Najważniejsze jest to, żeby teraz tych łuczników jak najwięcej było.
Czekamy na rozkazy.
Siedmiu dawać tu na górę.
Ruszamy natychmiast.
Wszyscy łucznicy, postawa obronna.
Tak? Łucznicy w gotowości. Czekamy na rozkazy.
Kolejna trójeczka. Kurde, nie mogę sobie trafić, żeby ich zaznaczyć.
Mój łuk będzie ci służył.
Na wieży, postawa obronna.
Wyruszamy.
Wy dwaj też.
Panie.
Ok, jak to jest kamieniem? szesnaście kamienia, dobrze. Więc tak jak mówiłem, tutaj się zrobi drugi mur, drugą warstwę. Hop, i tu na kawałku. Hmm, takim. Hop, i schodki. Żeby były. Na górę dawaj.
Jakieś polecenia? Już tam zmierzamy.
Tu.
Ruszamy natychmiast.
Ilu was jest?
Czekamy na rozkazy.
dwudziestu siedmiu. Dobra, to jest tu ośmiu.
Czekamy na rozkazy. Łucznicy w gotowości.
Dawaj na wieżę.
Wyruszamy. Niebezpieczeństwo, panie. Ogromna armia szczura wkrótce stanie u naszych bram.
Kopać fosę.
No, to słowo ogromne mnie troszkę przeraża, ale tu chłopaki widzę jadą ostro.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Tu jest słaba część, to jest najsłabszy element całości, ale tutaj mam sporo łuczników, więc mam nadzieję, że to wystarczy.
Potrzeba nam broni,
Możesz na nas liczyć.
Dobra, wy będziecie tutaj do bronienia lorda.
ser.
Dobra, pięć miesięcy, czyli powiększa się. Jest dużo mąki, skoro jest dużo mąki, to znaczy, że można postawić jeszcze jedną piekarnię. Op. No, pięknie. Tu się wszystko ładnie kręci, a to drzewo <laughs> dalej tu stoi. A właśnie, potrzeba jeszcze, jeszcze jedną chatkę drwala, skoro tam usunęli. To lepiej, żeby tu było.
Wiadomość od szczura. Ty nierozważny prostaku, z ogromną przyjemnością zajmę się tobą osobiście.
Możesz na nas liczyć.
O cię pieronie, ale tego nawaliło.
Dokąd zawsze gotowi.
O, to wy macie tutaj stać i postawa obronna. Wy stamtąd też macie wracać tu.
Dokąd tym razem? No to yy, w drogę.
Biegusiem, po prostu biegusiem.
Czekamy na rozkazy.
Aha, ci zostali we w dupie.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Ci przez fosę lezą. Okej, łucznicy.
Mój łuk będzie ci służył.
Nie, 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 na górę, na górę, na górę, na górę.
Już tam zmierzamy. Ruszamy natychmiast.
Ja pierdzielę. Tu.
Wyruszamy. Jakieś polecenia?
Tu, na wieżę.
Czekamy na rozkazy.
A tu teraz dowaliłem. Tu wszyscy, którzy mogą.
Tak? Już tam zmierzamy. Łucznicy w gotowości.
I wy macie... Hmm. Naparzać w tych tutaj dziadów.
Celować spokojnie.
Patałachu.
Wróg zasypuje naszą fosę.
Możesz na nas liczyć.
Tu biegiem, biegiem. No oczywiście tam dookoła lezą. Ja cię pierdzielę te katapulty. Nie, wy tu, do katapulty.
Dokąd?
Kapatultę psuć macie. Kurde, oddział specjalny.
Dokąd tym razem?
O, ja cię pierdzielę, włażą od dupy strony znowu.
Jakieś polecenia?
Tu na mury i strzelać.
Ruszamy natychmiast.
Wy tu macie zostać.
Czekamy na rozkazy.
Na wieży.
Wyruszamy. Łucznicy w gotowości. Mój łuk będzie ci służył.
Tu psuć katapultę, bo to jest najgorsze.
Powiedz tylko, co mam
Zresztą sobie poradzimy. Jakoś. Dobra, ci tam kopią.
Jakieś polecenia?
Mhm, nigdzie nie mogą przejść. Okej, wy macie stać tutaj.
Możesz na nas liczyć.
Jeszcze dorobimy.
Potrzeba nam broni, ser.
Możesz na nas liczyć.
Wy też.
Dokąd idziemy? Zawsze gotowi. Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Tutaj stać ładnie. Postawa obronna wszyscy. Dobrze. Wy, łucznicy, strzelać tu do tych parchów tam schowanych.
Czekamy na rozkazy. Strzały gotowe.
Dobra, udało się odeprzeć atak. Co prawda popsuli mi wszystko, co mogli praktycznie.
Karbować strzały.
Pierony jedne. Gdzie? Tu strzelajcie.
Odszukać cel.
No i popsuli kolejną. Co za mędy normalnie.
Celować spokojnie.
I tego jeszcze uszczelić. No i spieprzył.
Strzały gotowe.
Co za głupi.
Karbować strzały. Wróg został pokonany.
Dobra, wróg został pokonany, aby bić ich co do nogi.
Odszukać cel.
Jak misja? O! Udało się obronić. No, to ciekawe. Ci tutaj stoją.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Jedzenia dużo. No.
Czekamy na rozkazy.
Możesz na nas liczyć.
Okej, nawet beczułki piwa mam wolne. To sobie postawię tu. Nie. Jedzenie. Nie. Tu. O. Gospodę sobie majdnę na samym środeczku. O, nie zdążyłem. Ale jest zwycięstwo, bardzo dobrze. I tyle widzieli szczura. Uhu.
Zwycięstwo!
No, no to świetnie. Bardzo dobrze. No i kolejna misja dobiega końca. Szczur znika. Z mapy już więcej. Mam nadzieję, że go nie spotkamy. Za to także mam nadzieję, że no jeszcze wrócicie na kanał, pooglądacie, co tam mam ciekawego. No i oczywiście like na Facebooku i subskrybuj tu na kanale, bo to najważniejsze. A na dziś kończymy. Strzałeczka, hej!